Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziś mamy niedzielę 20 kwietnia 2025, Niedziela Wielkanocna, okres radosny, ale dzień też rozpoczęcia wydawania Podlaskiego Bonu Turystycznego. I zaraz Wam pokażę, jak uzyskać taki bon krok po kroku. Także będzie to taka instrukcja dla osób mniej wprawionych. Zachęcam Was do oglądania. Wchodzimy na stronę Podlaskiego Bonu Turystycznego. Możemy to zrobić przez Google. Wpisujemy adres podlaskibonturystyczny.pl. Strona nam się chwilkę ładuje. Już jest Podlaski Bon Turystyczny. Okres od 20 kwietnia do 31 maja 2025. Pierwsza tura programu. Klikamy na generuj Podlaski Bon Turystyczny. Czas generowania chwilę trwa. Klikamy na generuj Podlaski Bon Turystyczny i mamy taką informację. Informujemy, że pula środków w pierwszej turze bonów na pobyt turystyczny w miesiącu kwiecień-maj została wyczerpana. Dziękujemy za ogromne zainteresowanie. Już teraz zapraszamy do udziału w drugiej turze, która rusza 1 czerwca 2025. Także jak widzicie, skończyło się na dobrych chęciach. Bon turystyczny wystartował w dniu dzisiejszym. Jeszcze rano wchodziłem na stronę. Była informacja, że generowanie bonów będzie możliwe po południu. Nie była podana dokładna pora. Jest godzina 19 i niestety pula na bony w tym okresie pierwszym została już wyczerpana. Także zobaczymy, czy uda się wygenerować bon 1 czerwca. Mam nadzieję, że części z Was może udało się wygenerować bon. Pozdrawiam i do zobaczenia.